Podczas ostatniego Grand Prix Włoch Oscar Piastri dosyć sensacyjnie został ściągnięty do boksu jako pierwszy, zjeżdżając po miękką mieszankę. Był za Norrisem, a zazwyczaj to ten pierwszy kierowca ma pierwszeństwo do zjazdu na pit stop. Dzięki wcześniejszej zmianie opon na miękkie, Piastri miał możliwość podcięcia Norrisa. Plan wziął jednak szlag, gdy mechanicy McLarena zepsuli pit stop Brytyjczyka, a ten wyjechał za swoim kolegą z zespołu, równocześnie największym rywalem. Zespół McLarena po prostu nawalił, dopuszczając do takiej sytuacji. Nawalili strategzy, którzy powinni najpierw ściągnąć Lando. Nawalił mechanik zmieniający opony w bolidzie Norrisa, ale później największy błąd popełnił Oscar Piastri. Stwierdzono, że aby pozostawić walkę o tytuł fair, Norris powinien być wynagrodzony za zepsuty pit stop i przepuszczony przez Piastriego, a Australijczyk grzecznie posłuchał się tego komunikatu.